Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z farminga dwadzieścia dwa na polskich modyfikacjach. Słuchajcie, to jest moja pierwsza seria, którą może będę prowadził tutaj z farminga, co i jak. Słuchajcie, może się będzie dość dużo, sporo działo, co i jak. A na początku chciałbym was zaprowadzić po gospodarstwie. Tutaj już mamy na początku kurki, które już są tutaj pierwsze jajka powoli. Jak tu już możecie na początku zauważy-, zauważyć, tu są już yy, brony, piątki. Tu już moja pierwsza yy, wywrotka. I tak, tu mamy opryskiwacz już yy, wiadomo. Yy, tu mamy do wapna strumyk. A tu już mamy na początku yy, Ursusa trzydziestkę. Yy, ona będzie mi się nadawać właśnie do takich wywrotek. Jeszcze mam yy, z dwie dodatkowe. Tu już mamy piękną, klasyczną sześćdziesiątkę. Tu mamy już, yy, wiadomo, do nasiewów yy, siewnik przysłowiowy, odkrągło. E, e, aha. Dobra, a, podpięty jest. E, tu mamy już kultywator. E, piękny. Tu już tak, mamy e, pług trzyskibowy. To on się prędzej będzie nadawał albo do, do trzydziestki, albo do sześćdziesiątki. No to zobaczymy. Chwilę ją. Dobra, dziękuję. Na razie będę korzystał z sześćdziesiątki. Tu już mamy czteroskibowy pług tutaj do Ursusa C osiem do osiemdziesiątki piątki. osiemdziesiątka piątka jest fajna. Nawet. A tak, tu mamy już, yy, przejdźmy do bizonka, do omówienia. Yy, tu jest bizonek. I tu mamy dość, no jak się pewnie się zapytacie, dlaczego nie czerwony, to mam już, yy, ogar-, wszystko było ogarnięte dużo wcześniej, bo długo się zbieram do nagrywania tego. A tu mamy nieposprzątane, tak jak paliwo do, wiadomo, płyn do nawozu, do siewnika.
I i tak dalej. I słuchajcie, mm, tu mam kolejne dwie wywrotki yy, do, zakupione w razie czego, bo z nich to będę jak najmniej korzystał chyba. One są świeżo, świeżo zakupione. A yy, zobaczymy, yy, co będę robił. Słuchajcie, przejdźmy do moich dwóch, dwóch pól, yy, które mam. Yy, tu rośnie pszeniczka, tu jest wszystko ogarnięte przed nagrywaniem. Yy, tu też yy, jest pole, też pszeniczka. Yy, I jeszcze mam jedno pole, yy, na które muszę się akurat przejechać. Yy, to sobie chyba weźmiemy osiemdziesiąt pięć z miłą yy, chęcią. Wszystko sobie tu otwieram. Zobaczymy, co tam będę miał do ogarnięcia. I tak dalej. Nie, nie mam e, dużo pojęcia. Dobra. Jak się popyta, skąd mam e, takie modyfikacje, to e, nie pamiętam skąd pobierałem, skąd e, dostałem, nie wiem. Przejdźmy jeszcze na jedno pole, które należy do mnie. Ja mam jeszcze jedno też większe, bo też yy, kupiłem. Mamy sobie to jest tak, to jest to pole tu. Mm, są sobie nawiedzić tutaj na, na pole. Dobra, już pasek. Dobra. Stanę sobie tu. Gasimy sobie. Tu mi rośnie owies za to, na takim y, dużym polu. Y, więc y, będzie dość dużo roboty. Więc y, zobaczymy, co jeszcze mam tylko na gospodarce, co jeszcze bym mógł wam pokazać. Y, ciekawego. Może coś na temat. Mm, jak będę miał zostało do roboty w następnym odcinku. Yy, to sobie to zobaczymy.
Jakbyście chcieli więcej mm, takich odcinków, no to z chęcią. Ale to będzie bez montażu, bo tamto. To będzie tak sobie na szybko. I zobaczymy, co uda nam się ogarnąć. Więc wszystko będzie na luzie. Na, no dość, jak, tak jak nie będę wiedział, to będę rozpoczął. Więc mm, to będzie i to tak, na razie tu sobie nie postawię. O tam, na to. O, tu sobie, o, nie, tak, nie. Yy, stoi, pozamykam go, żeby go mnie nie okradli. Słuchajcie, mm, na temat przykładowo sześćdziesiątki, no to z sześćdziesiątki to będziemy na pewno korzystać dość sporo. Z trzydziestki, no to yy, chyba zobaczymy do tych tutaj do mniejszych pól. A tego yy, Ursusa osiemdziesiąt pięć yy, będziemy korzystać jak pług, yy, kultywator, brony z sześćdziesiąt, trzydziestką znaczy się. Yy, I zobaczymy, yy, co dalej będzie yy, w odcinkach. I słuchajcie, yy, gdzie tu będę miał wejście do yy, zwierzątek? Tutaj chyba. Słuchajcie, jakbyście mi polecili jakieś yy, takie yy, modyfikacje takie polskie, żebym mógł yy, na przykład coś dać, yy, czy tu yy, kogo tu mogę kupić? No, świnką, nie? Yy, żebym mógł coś dawać, picie, jedzenie, yy, żebym mógł, yy, bo widzicie, kurki yy, mam jeszcze, są zdrowe, mam osiem sztuk, fajnie sobie latają. Yy, I to chyba na początek wszystko na tyle. Yy, I jeszcze, no tak, tak jak te, tutaj też może z jakimiś maszynami będę chciał. Jakbyście chcieli, żeby się pojawił jakiś jeszcze na przykład jakiś traktor, yy, jakiś ciągnik średni, ze średnich, czy to jakiś yy, John Deere, New Holland. No to wszystko mi podsyłajcie w komentarzach, żeby dać jakieś polskie modyfikacje, żebym mógł pobrać yy, i po prostu yy, to jest, no to pierwszy odcinek pokazania gospodarstwa. Yy, czy ja czy to coś tu mam? Nie. Tylko się kiedyś samochód stał. Tylko yy, dajcie mi znać yy, jakiś taki polski, czy to maluszek, czy to inny, no to yy, dajcie mi znać yy, pod koment- w komentarzu. I sorry, że nie powiedziałem, łapka w górę, subskrypcja, komentarz, no to do zobaczenia, na razie, cześć, pa pa.